O, Daria! Nasza medalistka! No witamy cię serdecznie!
Siemka. Chcecie bułeczkę?
Dziś Daria była trzecia. Wspaniały rezultat! Jest! I generalnie dziewczyny też mają medal.
Jesteśmy mistrzami tutaj.
Tak.
Rządzimy!
Wszystkie dziewczyny mają medal. Wszystkie nasze dziewczyny mają medal. Cieszymy się. Wojtek nie ma, ale ma sałatkę i też jest szczęśliwy.
Ale ma obiad. I podzielił się ze mną.
Tak. No opowiedzcie dziewczyny nam, jak to zrobiłyście?
Może nie teraz, ale...
Daria, opowiadaj ty. Ty jesteś.
Dobra.
No mów, mów, no dawaj.
Mm. Jak to zrobiłam? To była gra błędów.
Gra błędów, okej.
Chyba zrobiłam mniej niż reszta. Mniej niż jakieś czterdzieści innych dziewczyn.
Okay. Aha.
Ale błędy były. Aczkolwiek starałam się po prostu zapitalać.
Pięknie. Koniec tych o błędach. Powiedz mi, czy jesteś dobra?
No pewnie.
Nie, chcę usłyszeć, jestem.
Jak... Mega dobra.
Yeah, o to chodziło, pięknie. Juuu. No, łyknij sobie i też coś powiedz.
Schodzę w
Ej, no ja niestety nie wykazałem się zbytnio na tych zawodach, ale e, jednak okazało się, że e, mój wkład pozwolił nam osiągnąć e, zaszczytne trzecie miejsce, więc
Zaraz, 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 zawody się nie skończyły jeszcze. Chwila, chwila. Iha! Woo! To co? Hip, hip, hura! Hip, hip, hura! Hip, hip, hura! Hura! Hura!